Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj e, kolejne rozmnożenie koników. E, mam nadzieję, że Wam się podoba to e, rozmnożenie koników, bo ja bardzo lubię. Ale chyba Wam się podoba, bo e, często mi piszecie, że lubicie to, jak ja rozmnażam właśnie koniki. E, lubicie to oglądać, więc e, cieszę się. <laughs> e, więc mm, jeżeli e, film Wam się spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę, sobie dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku. I pamiętajcie, że odcinki są codziennie o godzinie piętnastej przez cały miesiąc, bo są... Mm, jest daily świąteczne i są vlogmasy codziennie o godzinie piętnastej, więc pamiętajcie. <laughs> A ja jestem w takiej fancy restauracji <laughs> w Horse Valley. Nie no, nie jestem w fancy restauracji, jestem tylko w tym pizzerii. <laughs> Siema Tony. Nie wiem, nie wiem kompletnie po co są tutaj te pizzerie i te lodziarnie, ale dobra. <laughs> Jesteśmy tutaj, tu jest mój domek i dzisiaj jestem ogólnie na prywatnym serwerze. E, więc nawet spoko, bo ja lubię e, nagrywać e, na prywatnym serwerze, bo tak to e, jak nagrywałam e, rozmnożenie koników, to wiecie, e, wolę, żebyście nie widzieli, bo wolę, żebyście widzieli to na filmie, nie? E, więc jeżeli chodzi o rozmnożenie e, koników, to wolę właśnie być na prywatnym, a jeżeli po prostu coś innego nagrywam, e, to wolę być na publicznym, co nie? W ogóle bardzo lubię z wami grać i mi to nie przeszkadza, jak e, po prostu chodzicie do mnie i gracie ze mną, co nie? Więc pamiętajcie, że mi to nie przeszkadza i ja kocham z wami grać i nagrywać też. No tylko nie rozmnożenie koników, okej? Bo wtedy chcę po prostu, żebyście nie widzieli. Ale dobra, dzisiaj będę rozmnażała konika. E, poczekajcie. Dzisiaj będę rozmnażała konika, tak, już wam pokazuję. Dzisiaj będę rozmnażała White Chocolate, w ogóle to jest mój chyba jeden z ulubionych koników. E, ja go bardzo lubię. Tego niebiesko-okiego, ojejciu, ja go mega kocham. <laughs> Ale nie, bardzo lubię, e, bardzo lubię go. I dzisiaj będę jego rozmnażała z... A dowiecie się, wiecie co? Dowiecie się już na miejscu. Żebym trochę was podtrzymać w niepewności. E, <laughs> więc ja już tam jadę i zaraz się dowiecie, z kim ja go połączę. E, więc macie teraz chwilę, macie dziesięć sekund, dziesięć, żeby napisać w komentarzu, jak myślicie, z kim rozmnożę go. Macie dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I zaraz sprawdzimy, czy udało Ci się zgadnąć, z kim ja go rozmnożę. O nie, śmierdzisz. To nie, to najpierw Cię umyjemy, bo musisz być pachniotki, żeby, yy, żeby poznać swoją nową żonę. <laughs> Musisz być pachniutki.
No i zobaczymy zaraz, czy... <laughs> I no. O, patrzcie, jakie puste domki. Nikogo tu nie ma. Duchy. Ale dosłownie tak się czuję. <laughs> A, i, no i zaraz sprawdzimy, czy udało wam się zgadnąć, z kim ja go połączę. Więc szybko myj się. Siema, Oreo! Sie! Jezu, kocham tego małego kociaka. Szkoda, że nie ma takiego kociaka, który mógłby biegać mi między... Wiecie, tak jak e, jest, są szopy i te rude koty i ten pies i, i alpaka, to szkoda, że nie ma takiego czarnego konia. To by było mega fajne. Bo ja lubię to Oreo. On jest słodziakiem wielkim. No ale dobra, jedziemy już do Margaret, która jak dobrze oglądaliście poprzedni odcinek, nie wiem czy poprzedni, ale no poprzedni, <laughs> e, to mnie oszukała, więc zobaczymy, czy teraz też mnie oszuka. Nie no, mam nadzieję, że nie. Nie oszukasz mnie, co nie? Nie dam się już oszukać. O, siema Winston, mogę z tobą pogadać? No i właśnie, o co tu chodzi z nim? Każdy koń kupiony od Lukasa będzie miał zero pokoleń za każdym razem. No spoko. E, coś tam tu gada. Nie wiem co. No, fajnie. Dobra, później sobie to przeczytam, wiesz co? Bo teraz mi się nie chce z tobą gadać. Przepraszam. Goodbye. Dobra, Margaret. Uwaga, czy jesteście gotowi? Uwaga, czy, <laughs> czy jesteście gotowi na to połączenie? Bo chyba nie. Ale dobra, wybieram yy, white czekoladkę. I uwaga, no nie chcę tego. I uwaga, czy udało wam się zgadnąć, z kim ja go połączę? Poczekajcie tylko, gdzie jest ten koń? Gdzie jest ten koń? Ne, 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 ne. Gdzie jest ten koń? A, dobra, tu jest. Tak? Dzisiaj będę, e, dzisiaj będę rozmnażała Arabiana plus... Jak on miał? Jezu, jak on się nazywał? Ankal? On chyba jakoś tak ma rasę. Ale nie, dobra, dzisiaj będę e, rozmnażała Iskrę plus white czekolada. I uwaga, w ogóle ile tu kasy wydać trzeba? Jezus! Arabian, jaki ty jesteś drogi! <laughs> Jezusie! Ja cię kręcę! Dobra, już tam się nie wygłupiajmy. <laughs> Uwaga. Klikam. Jestem ciekawa, czy będzie miało czarne oczko po mamusi, czy, cza- e, czy niebieskie oczko. Mam nadzieję, że niebieskie oczko, proszę. Ja chcę niebieskie oczko. Uwaga. Klikam na trzy, dwa, jeden.
Tan, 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 tan. O, ale pie... O, ma niebieskie oczko. Ale piękny! Ej, ładny! Nie, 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 nie. Jeszcze raz nie. Dlaczego klaczka? O co chodzi? Kochani, jak dobrze oglądacie moje rozmnażanie koników i moje kupowanie koników, za każdym razem mam klaczkę. Tu by pasował ogier. Wszędzie by prawie pasował ogier, ale no nie, ja nie chciałam klaczki. Kochani, jak dobrze oglądacie moje odcinki, to ja za każdym razem mam po prostu klaczkę. Ja nie wiem, o co chodzi. Ktoś mi to wytłumaczy? Kupuję konia, mam klaczkę. Rozmnażam konia, mam klaczkę. Nie, ja się po prostu obrażam, ale ty jesteś piękna. Ojejciu. Zobaczcie to kwadratowe oko. Czemu oni mają kwadratowe oko? Ale dobra, wybaczam. Ale jesteś piękna, masz grzywę po mamusi. Ale jesteś piękna. Ojejciu, zobaczcie. Pokażę wam, najpierw wam pokażę white czekoladę. Ona jest taka mega jasna. O, on jest taki jasny, co nie? Tylko ma y, tutaj y, górę ma taką troszkę ciemniejszą, a nóżki ma jaśniejsze, nie? Taki, jest taki ombre, co nie? Trochę. E, więc teraz jeszcze e, Arabian. To jest Arabian? Tak. Arabian dostałam od widza. E, więc Arabian jest po prostu, no, jak to Arabian? Po prostu brązowy. Cały brązowy. A ten, gdzie on jest? Gdzie on jest tutaj? A on jest... Ej, to, ej, ja się przeraziłam, bo zobaczcie tutaj. To wygląda, jak te konie były niewidome. O co chodzi? Te niebieskie oczy wyglądają, jakby były niewidome. Ojejciu, ała, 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 trochę mnie oczy zabolały, wiecie? Przepraszam. Ale on jest piękny, bo on jest taki fajny. On jest piękny. Napiszcie mi w komentarzu, jak mogę ją nazwać. Ją znowu. A! Dlaczego nie Arabian? Nie, czego nie ogier? Czemu ja powiedziałam Arabian? Czemu nie ogier? Ale jesteś piękna, tak szczerze. E, napiszcie mi w komentarzu, czy jest piękna, czy nie. <laughs> Nie no, napiszcie mi w komentarzu, jak mogę ją nazwać, bo nie. Ja nigdy nie mam pojęcia, jak nazwać konia, okej? I tu już jest jakby, yy, za każdym razem, gdy kupuję jakiegoś konia, czy rozmnażam, po prostu już wiecie, już se na początku filmu wymyślajcie, jak mogę nazwać, bo ja po prostu nigdy nie mam pomysłu i zawsze yy, pytam się was, <laughs> bo ja szczerze, no nigdy nie mam pomysłu, okej? Dobra, chodź, kupimy ci mleko. Dlaczego to jest klaczka? Czemu to nie może być ten pasek, nie może być niebieski? O co chodzi? To, że jestem Nananka dwa, jestem dziewczyną, to nie, to nie, to nie znaczy, że muszą mi dawać klaszki. Ja chcę ogiera. Naprawdę. Zlitujcie się, proszę. Dajcie mi chociaż raz. Nie no, może nie raz, ale chociaż pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, żebym miała, wiecie, połowę klaczek, połowę ogierów, a nie same klaczki mam, bo ja mam serio same klaczki teraz. No a jakby serio, one przewyższają. Tam mam, nie wiem, z jakieś dziesięć więcej klaczek niż ogierów. Jakby masakra. Kupię ci mleko. I proszę, musisz urosnąć. Znaczy, w ogóle nie, nienawidzę, jak jakby jakieś rybaki rosną, nie? Ja kocham, jak są źrebaki małe. Bo ja kocham to. Ja nie chcę, żeby one nigdy... Ja po prostu nie chcę, żeby one rosły, okej? Ja po prostu lubię je takie malutkie. Bo malutkie to jest słodziutkie. <laughs> Ale nie, szczerze? Jest piękna, jest ładna. To już takie połączenie, że widać, że to nie jest Ankal, nie? Ankal? Ankal? Nie wiem. Anhal? <laughs> Nie wiem. A, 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 Akhal? Nie wiem, jak to się nazywa ta rasa, ale ja będę po prostu mówić Anhal. Przepraszam, jeżeli kogoś to zaboli, ale ja po prostu się nie znam na tych rasach. Po prostu nie wiem ich mówić. Tak samo jak ten taki, co jest, ten taki biały w takie pełno kropek. Co to jest? To jest ten konik. Ja wam już pokazuję. Ja wam już pokazuję. To jest ten konik. Co to jest za rasa? Napiszcie mi w komentarzu, jak mogę ją, naz- je, je, ją nazwać. Znowu ją. Ech, Knapstrup... Knapstruper? Co to jest? Jak, jak serio nie umiem wymawiać tych nazw. Ja tylko umiem... Klydest, krydestale? Nie wiem. Arabian. Arabian to jest najprostsze, okej? Andalusian to też jest spoko. Apollosa. Paint. Paint. <laughs> Dobra, dzisiaj lekcja z Painta. <laughs> Klas, klasa pierwsza podstawówki. <laughs> Nie, no żartuję sobie. Ale nie, ale szczerze? Jest piękna, jakby jest ładna. To oko niebieskie dodaje jej takiego czegoś innego. Takiego, wiecie, że jest wyjątkowa. Kumacie, co nie? <laughs> Nie, chyba nie. Ale nie, no szczerze jest piękna. Jeżeli każdy koń z połączenia z Anhal, Ankal, Anhal? Z połączenia Anhal, jeżeli każdy koń właśnie z tym połączeniem będzie miał niebieskie oko, to I love it. O Jezus. Piękne. Kocham niebieskie oczy. Znaczy, no w sensie tutaj, w tej grze. A na żywo to w sumie to nie wiem, jakie lubię. Wszystkie są ładne oczy. Każdy ma ładne oczy. Nie ma, że ktoś nie ma brzy... Zdarzył się wam ktoś, kto miał brzydkie oczy? No może, przepraszam, niewidomy.
No ale jeżeli... Ja chyba nigdy nie widziałam takich oczy, żeby miał ktoś brzydkie. Tak mi się zdaje, co nie? Chyba że wy, wy widzieliście, ale ja chyba nie. Wiecie? No jeżeli właśnie w filmach, to ten niewidomy, co nie? Ja oglądam taki horror, Nie oddychaj, co nie? To tam jest taki niewidomy i właśnie on ma takie brzydkie oczy trochę. W sensie może nie trochę, ale... No, wiecie jak to jest. No, ale tutaj w tej grze niebieskie oczy, I love it. Mhm. Kocham. On ma jeszcze takie błękitne, jak ta gwiazdka normalnie. A, no normalnie zobaczcie. Popatrzcie na tą gwiazdkę, a na tego konika. No w sensie ma trochę granatowe w środku, ale zobaczcie na tą gwiazdkę, a to. O Jezus, kocham. Piękne. Piękne, piękne, piękne. Jeżeli chcecie więcej rozmnożenia koników, to też napiszcie mi w komentarzu. A na pewno będą, bo ja bardzo lubię to robić. I to jest zajawka, to jest super. No i gdzie ja idę? Ale nie no, tak szczerze, ten konik jest piękny, okej? Ten konik jest piękny. Ja kocham. Kocham tego konika. Um, no. Pamiętajcie, że odcinki są codziennie o godzinie piętnastej przez cały miesiąc. Ja ogólnie mam już tyle odcinków nagrane, że myślę, że szczerze to wypali, bo mam jakieś dwadzieścia dwa odcinki mam nagrane. dwadzieścia dwa? No. Myślę, że gdzieś tyle mam. Czyli jeszcze muszę trochę nagrać i będzie git. I będzie super. Będzie wszystko, będzie gitara, będzie super. Ojej. A ja już się nie mogę doczekać. <laughs> Mam nadzieję, że wszystko będzie git. A no i ja trochę na-, nagrywam to jesienią, bo zobaczcie, ja to nagrywam dwudziestego drugiego. O, za trzy dni będzie zima, w sensie ta zima za cztery dni trochę. dwudziestego szóstego będzie. Już zima w tym. Ale czajcie, że ja już dwudziestego drugiego mam śnieg na dworze? To jest sztos. To jest super. No, więc tak. <laughs> Ale nie no. Mm, napiszcie mi w komentarzu, jak mogę ją nazwać. I yy, no, pamiętajcie o tych odcinkach, co nie, bo są codziennie o godzinie piętnastej. No nie wzięłaś tej gwiazdki, no maleńka, no co ty robisz? No co ty robisz? Ale ona jest szczerze piękna, Jezu, wiecie, ja muszę ją pogłaskać. O, kocha mnie, to jest mój, to jest mój zwierzak i ona mnie kocha. Ona już wie, że ona jest moja. <laughs> Nie no, ale ona jest piękna, tak szczerze. Ale dobra, no jeżeli chcecie więcej odcinków z rozmnażaniem koników, to napiszcie mi w komentarzu, a na pewno będą. I myślę, że to już chyba będzie koniec tego odcinka. No bo chyba już tutaj nic nie mam do roboty. Rozmnożyłam tego konika, jest... jest...
Jest sukces i jest gitara. I jest bajka. <laughs> Więc tak. Jeszcze trochę e, tutaj z nią oczywiście pogram. I może zaraz zacznę kolejny nagrywać odcinek. Bo już mam po prostu zajawkę, ok? Mam prywatny serwer, to mogę to wykorzystać i nagrywać pełno rozmnażania koników. Co wy na to? Chcecie całe, cały grudzień rozmnażanie koników? Mm, tak. <laughs> Nie no, żartuję. Oczywiście, że tak nie będzie. Mi koni zaraz mi braknie normalnie. <laughs> Bo już wszystko wykorzystam, będę musiała nowe konie kupować czy coś. Więc uważajcie tam, nie fikajcie trochę w tych komentarzach. <laughs> O, jesteś głodna maleńka. A chcesz piciu? Ej, co ja mogę jej dać w sumie tak do jedzenia? Ej, a mogę jej dać ziemniaka? Przepraszam, jeżeli coś ci się stanie, jak zjesz ziemniaka. Nie mogę. Aha, mogę tylko mleko, a już... Już wypiłaś, ty! Głodo... Głodomordzie... Głodom... Głodomodzie... Głodo... Głodomodzie? Co? Głodo... Głodomodzie? Co? <laughs> Coś mi nie wychodzi. To dzisiejsze gadanie. No, ale jesteś głodomorek, okej? <laughs> No, teraz mi wyszło. Jest git. Ale dobra, no jeżeli chcecie więcej odcinków, to napiszcie w komentarzu. I co, widzimy się jutro o godzinie piętnastej. Pa, buziaczki! Pa!
Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas.